Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj poruszyć taki króciutki temat, króciutko, przepraszam, poruszyć temat łączenia gołębi w pary. No, temat jest to dosyć rozległy i można by poświęcić mu naprawdę sporo czasu, ale spróbuję tak w skrócie na, do kilku elementów, na kilka elementów zwrócić uwagę, powiedzieć Wam, jak ja postępuję przy parowaniu gołębi. Dzisiaj mamy piątek dziewiątego lutego. Jak widać, pogoda jeszcze słaba. Gołębie zaczynam parować tak mniej więcej w połowie marca. Może tam na Dzień Kobiet lub, lub, lub jakoś tak w tych granicach. I nie widzę też powodów, żeby się spieszyć z łączeniem gołębi w pary. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że w przypadku gołębi zamojskich i roztoczańskich, wysokolotnych, tych, które ras, które ja tutaj hoduję, te wcześniejsze młode do niczego mi nie są potrzebne, bo nie będę praktycznie wcześniejszymi młodymi mógł sobie polatać. Dopiero będę mógł zacząć latać tymi gołębiami w maju, czerwcu, więc spokojnie te gołębie, które wylęgną mi się po parowaniu z pierwszej połowy maja, akurat będą w tym czasie, kiedy będzie już dobra pogoda na latanie, w pełni rozwinięte, żeby można zacząć je trenować, więc z tego powodu też nie za bardzo się spieszę. Kolejny powód to taki, że dopiero na dwudziestego pierwszego marca będziemy mieli e, tak zwaną e, równonoc, tak? Czyli dzień i noc będą o podobnej długości, dwanaście godzin. No i nie ma sensu wcześniej gołębi łączyć w pary, e, gdy jest jeszcze krótki dzień, kiedy jest długa noc i kiedy gołębie e, nie karmią młodych e, na noc odpowiednio późno, no bo już jest zbyt ciemno i wtedy te młode po prostu pozostają głodne, a noce są zimne. Oczywiście rozwiązaniem byłoby tutaj doświetlanie, przedłużanie sztucznie tego dnia, no ale tak jak wspomniałem wcześniej, nie ma to głębszego sensu. Kolejna rzecz, którą tutaj ja u siebie stosuję, to to, że rozdzielam gołębie. Tutaj jesteśmy w gołębniku samcu, w samce są w tej chwili. Jest to przedział taki rozpłodowy, cele są pozamykane. Tutaj są pozamykane samce i te samce tutaj już są, yy, przebywają <laughs> od, od momentu, kiedy zakończyły się lęgi, tak? Od, nie wiem, od końca września, od października. One tutaj siedzą, siedzą bez samic i sobie spokojnie czekają na sezon lęgowy. Dzięki temu gołębie mi się bardzo dobrze łączą w pary, bo są rozdzielone, dosłownie stęsknione są kontaktu z partnerami. I dzięki temu, że ja gołębie rozdzielam, to też nie mam problemu z tym, żeby potem połączyć tak te pary, jak sobie zaplanowałem. Nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby mi się nie udało połączyć gołębia, którego planowałem, samca z samicą, którą dla niego zaplanowałem, i odwrotnie. Naprawdę nie ma tutaj najmniejszych problemów, jeżeli gołębie rozdzielamy. To nam daje jeszcze dodatkowe zalety, bo gołębie, które przebywają rozdzielone ze sobą, nie kładą jajeczek, nie lęgną młodych zbyt wcześnie, kiedy to nie jest pożądane, i nie eksploatują się po prostu, tak? No bo mają okres takiego wypoczynku. W tym sezonie jesienno-zimowym one spokojnie sobie się pierzą, odpoczywają, samice nie produkują jajeczek, nie demineralizują swojego organizmu, nie wydzielają zbyt dużo minerałów i elementów z organizmu na zbudowanie jajeczek. Oczywiście te samiczki mi się łączą, które są same ze sobą, ale w znacznie mniejszym stopniu i na pewno tutaj produkcja tych jajeczek jest no, mniej intensywna. Kolejna zaleta takiego oddzielania gołębi to jest to, że kiedy gołębie przebywają, samce przebywają w celach, w tych, prze, prze, przepraszam, przedziałach lęgowych, no to one sobie tutaj obierają swoje cele, tak? One, ja im tutaj za parę tygodni przed parowaniem te celki otworzę, one sobie tutaj je pozajmują. Będzie to dla nich też taki już pierwszy sygnał, że zbliża się czas łączenia w pary i wtedy jak one tutaj dostaną samice w tych celkach lęgowych, no to natychmiast mi się połączą w pary. Te celki są tak stworzone, że tutaj można dodatkowo jeszcze te gołębie karmić i poić, więc naprawdę tutaj to parowanie przebiega sprawnie.
Jeden z moich kolegów teraz jakiś czas temu, niedawno pisał o, o, o łączeniu gołębi w pary. No i napisał, aby unikać zamykania gołębi w klatkach po królikach i tam trzymania ich w jakichś takich, nie wiem, ciemnych pomieszczeniach, w złych warunkach, gdzie to przysłowiowo, co niektórzy hodowcy tak właśnie postępujący, tam zamykają gołębia w klatce po królikach i dają tym gołębiom jeść i pić w jakiejś puszce po konserwach. I tutaj to wywołało <laughs> wielkie oburzenie. Nie wiem dlaczego, bo mój kolega nie odnosił się do nikogo personalnie, natomiast personalnie jest mocno atakowany przez wielu. Nawet dzisiaj czytałem, że jeden z nich uważa, że mu się ta puszka niedługo powinna w dupsko zmieścić, więc no bardzo agresywne wypowiedzi. Natomiast ja podzielam zdanie kolegi, że efekty parowania gdzieś w klatkach poza gołębnikiem są mizerne. Są mizerne, więc yy, dlatego tak jest ten gołębnik skonstruowany, że w tych przedziałach przeznaczonych do rozpłodu one są tak skonstruowane, że można te gołębie w nich parować. I dzięki temu one się bardzo szybko parują, bo są u siebie. Tak? One są u siebie. A nawet y, y, te y, sytuacje, kiedy ja wszystkie gołębie w jednym i tym samym czasie pozamykam w tych celkach lęgowych, spowoduje, że taki amok, który powstanie w tym gołębniku, wielkie gruchanie, wielkie podniecenie u tych gołębi i to jeszcze bardziej przyspiesza chęć dołączenia się w pary. Natomiast gołąb zabrany z gołębnika, gdzie nie był oddzielony samiec od samicy, nagle zamknięty z inną partnerką gdzieś po ciemku, w jakiejś klatce faktycznie, czy to będzie klatka od królików, czy od kanarków, czy nawet jeżeli to będzie bardzo ładna klatka, tak, ale, ale poza gołębnikiem, no to, to nie sprzyja łączeniu gołębi w pary. Także myślę, że warto czasami się zastanowić, jak postępować, żeby to łączenie w pary przebiegało jak najbardziej efektywnie i skutecznie i szybko. I jednym z wyjść właśnie jest tworzenie gołębników, które są zaopatrzone w takie przedziały, tak? Ja mam tutaj trzy przedziały do rozpłodu i w gołębniku obok są kolejne przedziały, gdzie latem przebywają gołębie młode do latania i gdzie przebywają gołębie ze wspólnego gołębnika. I w tym przedziale, w tych przedziałach tutaj, w tym gołębniku obok, yy, trzymam gołębie właśnie te przeznaczone gdzieś tam teraz yy, jako takie luźne, nadliczbowe, których nie będę planował do rozpłodu, które sobie jeszcze pewnie wykorzystam w maju, w końcówce kwietnia, w maju, na początku czerwca do lotów konkursowych. No i trzymam tam teraz gołębie, które są po sezonie wystaw, tak, które aktualnie po wystawie w Zamościu są w kwarantannie, są oddzielone, wszystkie osobno, nie, nie, nie wpuszczam ich tutaj z powrotem do, tego, do, do tych przedziałów, z których je zabrałem, lecz właśnie tam. No i dzięki temu mamy optymalne zdrowie u tych gołębi i yy, naprawdę ta hodowla przebiega nam bardzo sprawnie. Nie mamy potem problemów z łączeniem gołębi w pary, yy, z takim oporem u tych gołębi, żeby się połączyć, z przedłużaniem tego procesu. A mamy też kolejną zaletę, że łączymy gołębie tego samego dnia, w tej samej porze, dosłownie w ciągu tam jednej godziny te pary ze sobą zestawiamy. No i potem mamy y, taką sytuację, że większość gołębi, znacząca większość, y, przystępuje do lęgów w tym samym czasie i praktycznie te młode są wszystkie w równym wieku. Mamy wtedy y, gołębie y, przygotowane już do drużyny lotowej w równym wieku. Łatwo je tam je karmić, bo oczywiście inaczej karmimy po odsadzeniu, a inaczej karmimy kilka tygodni później, kiedy już trenują. Więc naprawdę jeszcze raz polecam y, tworzenie gołębników z takimi przedziałami. Nawet jakiś nieduży gołębnik można sobie chociażby tylko na dwa przedziały podzielić, żeby osobno były samce i samiczki na czas zimy, co nam już znacząco przyspieszy potem proces łączenia gołębi w pary. Eee, a optymalnie no to już są te minimum trzy, trzy przedziały, gdzie jeszcze mamy przedział dla gołębi młodych przeznaczonych do latania, czy tam nawet starych gołębi dorosłych, których nie wykorzystujemy w rozpłodzie. To pokrótce tak chciałbym się podzielić moimi przemyśleniami i apeluję do kolegów, żebyśmy naprawdę nie obrażali się nawzajem, bo nie wiem, czemu to ma służyć. Przestańmy sobie, nie wiem, wmawiać, że ktoś coś powiedział i miał kogoś na myśli. Ja od, odwołuję się tutaj do kolegów, którzy atakują personalnie, tak? Wymieniają z imienia, czasami z nazwiska kogoś, kogo atakują i naprawdę nie wiem, czemu to ma służyć. Teraz myślę, jest czas, żeby się zająć gołębiami, planować pary do rozpłodu, przygotowywać się do nowego sezonu, a nie nawzajem sobie szkodzić i sprawiać przykrości. Pozdrawiam serdecznie wszystkich hodowców gołębi i życzę Wam udanego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pozdrawiam.
Dzisiaj na policzku plamka sadzy, bo na Kujawach idzie koza, czyli taki e, zwyczaj ludowy. E, ciekawe, czy w waszych rejonach też takie zwyczaje ludowe jeszcze przetrwały. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobry lot. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz udanego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego.